Hej, dzisiaj zestaw LEGO Technic cztery dwa zero osiem osiem. Spójrzcie, lampa się zepsuła, ale tu jedzie ciężarówka z wysięgnikiem. Tutaj musimy opuścić. O, pan łapie lampę. Podnoszą się do góry powolutku. Ciężarówka już może trochę podjechać. Pan wczepia i zobaczcie, utknął. <laughs> I co teraz? O, zobaczcie. I to mogło być tak, że pan tu wczepiał lampę, lampę, no i to odjechało, a pan tu został. <laughs> Ale już jego koleżanka dała mu drona i może sobie zlecieć. O, i już tutaj sobie stoi, a dron jedzie na swoje miejsce. To jest bardzo prosty mechanizm. Mały zestaw, ale duże opony jak na taki malutki zestaw. Jest bardzo dużo świateł ostrzegawczych, bo zobaczcie, tu z tyłu są czerwone. Tu na dachu, tutaj, tutaj. Są jeszcze dwa niebieskie siedzenia w środku. Jak Wam filmik się spodobał, to zostawcie subskrypcję. Pa, pa!